Witam serdecznie po raz kolejny z lasu. To już drugi film z lasu w tym sezonie. Słuchajcie, jestem w bardzo ładnym, pięknym miejscu. Jedno z moich ulubionych miejsc. Oczywiście na prawdziwki, ceglastopore. Bardzo dużo dębów. Uwielbiam tutaj w tym miejscu zbierać e, prawdziwki. Mam nadzieję, że dzisiaj coś się uda znaleźć. Przeszedłem sobie już kawale, kawalątek tego lasu. Co prawda na razie oprócz trójaka nic sensownego nie znalazłem, ale mam nadzieję, że to się odmieni za chwileczkę. Także widzimy się przy pierwszym grzybie. Nie zapomnijcie lajkować i subskrybować kanał. Proszę bardzo, ledwo wyłączyłem kamerę. Zrobiłem dwa kroki i już mamy pierwszego grzyba. Co prawda nie jest to prawdziwek, ale równie smaczny i piękny grzyb. Kureczka. Proszę bardzo, pierwsza piękna kureczka ląduje do wiadereczka. Nawet się zrymowało. Dzięki wielkie za subskrypcje, lajki i komentarze pod ostatnim filmem. Bardzo ładnie się obejrzał, mimo że nie było nie wiadomo jakich efektów. Hmm, tych grzybów nie było nie wiadomo jak dużo. Była jedno pięciozłotówka znaleziona na otarcie łez, na pocieszenie, ale i tak świetnie się spisaliście. Dzięki wielkie. Do zobaczenia przy następnym grzybie. Już dawno o tej porze kureczek nie miałem, także fajnie, cieszę się. O proszę, i to chyba nie będą jedyne kureczki, które udało się dzisiaj znaleźć. Proszę bardzo. I kolejna. I jeszcze tutaj. Także bardzo fajnie się zaczyna. Ja sobie szybciutko zbieram. Pyk. Pyk. I pyk. I lecimy szukać dalej. Bardzo fajnie. Uwielbiam kurki, szczególnie w sosie z jajecznicą. Jak najbardziej. Mmm, ślinka leci.
Bardzo fajna pogoda. Nie pada. Co prawda całą noc lało, ale teraz jest idealnie, cieplutko, bez wiatru. Oczywiście w lesie jest cieplutko, bo jak się wyjdzie na otwartą przestrzeń, to jest zimno. A że troszeczkę mnie coś choróbsko bierze, jakiś katar, jakieś gardło, coś pobolewa, no to Bajo nie chciałby się przeziębić do końca, do reszty, bo i potem na jakieś L cztery trzeba będzie iść, a Bajo nie lubi chodzić na L cztery, woli do pracy iść. No nic, może spacerek po lesie, pooddychanie powietrzem świeżym pomoże Bajo wyzdrowieć. Trzymajcie kciuki. I lecimy do następnego grzyba. Bang! Tutaj czasami też na jagody przyjeżdżam w sezonie. O, jest malutka kureczka. Jest malutka kureczka, kolejna. Także nie jest źle. Lecimy dalej, szukamy, jak się okazuje, kureczek zamiast prawdziwków. Ale to nic, bo Bajo lubi kureczki. I trójaczki, a tu jakieś niegrzeczne ludziska nie umieją porządku po sobie zachować. Takiego czegoś Bajo nie pochwala. Trójaczki. Słuchajcie, zaczęło się na dobre. Popatrzcie tylko, Bajo trafił na żyłę złota. Kurka obok kurki, to mi się podoba. I cyk. I kolejna tutaj się skryła bardzo ładna kureczka. I jeszcze tutaj jedna gdzieś była, widziałem. Tutaj. Trzeba uważać, żeby nie rozdeptać w tym mchu. Patrzysz w lewo, a tu pod nogą kurka, ta jaka wielka, ładna. Proszę bardzo. I tutaj kolejna. O, będzie jajecznica na kurkach.
No dobra, słuchajcie. Chyba wyczyściłem tutaj polanę z kurek. Pakujemy te do koszyczka i uciekamy dalej. Zostawimy resztę, aż podrosną i przyjdziemy za dwa trzy dni znowu nazbierać. Dobra, słuchajcie. Tych kureczek jest naprawdę dużo. Mm. Całe szczęście jestem sam, bez dzieci, bo by mi to wszystko podeptały. One są tak zakamuflowane tutaj między tymi liśćmi i jagodzinami, że rozdeptaliby to wszystko jak nic. Zanim bym tu doszedł po te kurki, to już by miazga tu z tego została. Bardzo ładne. Wczoraj było kiepściuchno, poza paroma krawcami i chyba jedną sową. Nic więcej nie udało się znaleźć. No oczywiście te pięć złotych już zapomniałbym o nich. A dzisiaj, jak na razie, same kureczki, jak na dziesięć piętnaście minut w lesie, to i tak bardzo ładnie. Wolę znaleźć mm, solidną porcję kurek niż pół wiaderka podgrzybków. Oczywiście nie mam nic do podgrzybków, lubię, ale kule, kureczki o wiele bardziej mi smakują. I kolejna. Widać, że ten deszcz w nocy i wczorajszy, który był podczas zbierania, gdy byłem w lesie, to tutaj przysporzył się dla tych kureczek, bo widać, że są jędrne, nie są takie zaschnięte. A ta jest tutaj przyciśnięta mocno.
Trochę się połamała, bo była przyciśnięta przez to drzewo. Tulaczki. No dobra, słuchajcie. Meldujemy się przy kolejnej partii grzybów, jeśli oczywiście zostaną znalezione, to czym prędzej wam je pokażę. Bajo włączył kamerę, to znaczy, że zapewne coś gdzieś jest. I kolejna kureczka. Postaramy się ją wydobyć tutaj, żeby jej nie połamać. Bardzo ładnie. Dużo tu tych liści i się one zlewają mocno. Czasami wydaje mi się, że są kurki, a to zwykłe liście. Słuchajcie, tutaj mamy kozaczka. Niestety nie będę mógł kontynuować dalej yy, mojej wizyty w lesie z tego powodu, że dostałem telefon z domu. Córkę muszę jechać odebrać z przedszkola, bo jest przeziębiona. Dzwonili właśnie. Nie jest dane mi dzisiaj pochodzić aż po lesie dłużej, a szkoda, bo yy, no, zapowiadało się bardzo dobrze, ale to nic. Wrócę tu może jutro albo pojutrze. Troszkę już nazbierałem, także jest dobrze. Tu kolejny grzybek. Nie ma go tu jak chwycić. Ops.
Nóżka odpadła, ale ogólnie jest zdrowy. No, ciężko tutaj z tą kamerą operować w jednej ręce. Dobra, słuchajcie, ja kończę. Troszkę nazbierałem. Lecę do samochodu, bo kawałek już uszedłem i muszę jechać do przedszkola. Trzymajcie się, cześć. Jestem już w drodze do samochodu. Tak jak mówiłem, muszę wracać i jeszcze tutaj taki ładny kozaczek się trafił. Słuchajcie, są kolejne kozaczki. Tym razem piękne trojaki. Zobaczcie, jak ładnie ułożyły się w taki trójkąt bermudzki. Bardzo ładnie, bo są młode. O, proszę bardzo. Tutaj mamy maślaczka, ale nie będę go brał, bo ostatnie jak podnosiłem były robaczywe, więc tego nawet nie ruszam. Widzę, że tutaj raz przy razie coś się znajduje, więc postaram się. Ale tym razem to już mamy coś konkretnego. Ale piękny. Zobaczcie. I to będzie zwieńczenie dzisiejszego dnia. Bardzo piękny, przede wszystkim młodziutki prawdziwek. Super. Maślaczki. Jeden, drugi.
Słuchajcie, tym razem mamy podgrzybka młodziutkiego. To cieszy właśnie, że są to młode grzyby. Czyli mam nadzieję, że sezon nam się rozkręci. Kogoś słyszę tutaj gdzieś niedaleko. Mam nadzieję, że nie wie o tajnym miejscu Bajo. Całe szczęście dosyć daleko są. Chyba dwie osoby, bo wydawało mi się, że słyszałem wołanie. Gdzieś się tutaj nawołują, nakrzykują, czyli się szukają, może się oddalili od siebie, bo co, co chwilę gdzieś tam słyszę, jak się wołają. Jak ktoś ma słabą orientację w lesie, to łatwo się zakręcić i potem trzeba się drzeć, żeby cię ta druga osoba znalazła. Dobra, słuchajcie. Yy, tutaj już za kawalątek stoi mój samochód, czyli ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, mam nadzieję, w kolejnym dłuższym filmie. Już z nowymi nadziejami na grzyby, na kolejne prawdziwki. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć. Jeszcze już praktycznie się pożegnałem, a tu jeszcze taki bardzo ładny, młodziutki kozaczek. Na takie zawsze znajdzie się miejsce w wiaderku. Tym razem to już naprawdę koniec. Trzymajcie się.